Obecnie coraz więcej rodziców narzeka na fakt, że ich dorosłe dzieci nie są zainteresowane realnym planowaniem przyszłości. Ale jak dobrze wiemy, od każdej reguły istnieje wyjątek, dlatego czasem bywa z tym zupełnie na odwrót i choć ktoś ma ogromny zapał i chęć do pracy, to nie udaje mu się jej znaleźć, przez co nie ma żadnych możliwości zarobku. Dziś opowiem wam historię o tym, że nigdy nie wolno tracić wiary i się poddawać, ponieważ każda porażka może zwiastować sukces i być początkiem czegoś wielkiego. Ale zanim obejrzysz, zasubskrybuj kanał Projekt X, bądź na bieżąco i zostań ze mną do końca. Ta opowieść chwyta za serce. Clay Lewis z Brisbane w Australii przez wiele miesięcy marzył o znalezieniu pracy. Szesnastolatek nie chciał spędzać całych dni przed komputerem jak reszta jego kolegów. Chciał poświęcić czas na coś pożytecznego. I pewnie łatwiej byłoby mu znaleźć pracę nawet na pół etatu, gdyby nie jedno ale. Sęk w tym, że Clay ma autyzm, przez co jego plan stał się o wiele trudniejszy do zrealizowania, pomimo że jest to bardzo odpowiedzialny, lojalny i porządny młody chłopak. Niestety fakt, że nieco inaczej od innych artykułuje słowa, a niektóre jego reakcje mogą wydawać się na pierwszy rzut oka dziwne, pracodawcy często wydają na jego temat pochopne wnioski oparte tylko i wyłącznie na pierwszym i często mylnym wrażeniu. Ludzie ci często myślą, że Clay nie ma o niczym pojęcia i nie byłby w stanie dobrze wykonywać swoich obowiązków. Ilekroć wychodził z domu na rozmowę o pracę, jego rodzice byli pewni, że ich syn znowu wróci z pustymi rękami. A działo się tak już od ponad dwóch długich lat. Dosłownie nikt nie chciał zatrudnić Claya, za każdym razem podając nową przyczynę odmowy i wielu na pewno już dawno by się poddało, ale nie Clay. Jego ostatnia próba znalezienia dorywczej pracy w restauracji szybkiej obsługi miała miejsce w dwa tysiące osiemnastym roku i jak się domyślacie, zakończyła się przykrą porażką. Wtedy chłopak uznał, że nie ma odwrotu. Zaczął zadawać sobie pytania znacznie ważniejsze niż to, czy kiedykolwiek znajdzie pracę. Tylko co dalej? Nie chodziło już nawet o zatrudnienie, ale w ogóle o jego miejsce na wielkim, przerażającym i dyskryminującym mniejszości świecie. Wtedy jego rodzice wpadli na pomysł, by zorganizować burzę mózgów i przegadać z synem różne możliwe opcje ścieżek jego przyszłej kariery. Po kilku dniach od rozmowy chłopak zaskoczył rodziców, proponując im swój własny pomysł na biznes. I choć na początku wydawał im się lekko absurdalny, to postanowili wspierać syna w jego marzeniach i planach do samego końca. Tak powstała firma zajmująca się czyszczeniem śmietników.
Wielu z Was myśli pewnie teraz, że to nie był najlepszy pomysł, ale jak głosi przysłowie, żadna praca nie hańbi i ktoś przecież musi to robić. Clay przyznaje, że bardzo długo myślał o branży, w której nie byłoby zbyt dużej konkurencji, a rozpoczęcie działalności nie wymagałoby dużego wkładu finansowego. Odkąd założył swoją firmę, codziennie po szkole pukał do drzwi domów w swojej dzielnicy, oferując sąsiadom czyszczenie kubłów. Ku jego zdziwieniu wielu z nich przystało na propozycję. Usługa nie należała do kosztownych jak na możliwości jego potencjalnych klientów. Clay brał dziesięć dolarów za śmietnik i pięć za każdy kolejny. Dla wielu ludzi wygodniej było zatrudnić chłopaka niż myć śmietniki samemu, dlatego od samego początku chłopak miał pełne ręce roboty. Kubły stały przed każdym domem i wszystkie musiały być utrzymane w porządku. Praca nie należała do łatwych, zwłaszcza latem, kiedy upały w Australii znacznie utrudniają mieszkańcom życie. Poza tym, jak się domyślacie, zapach śmietników nie należy do przyjemnych, a często na ich dnie gnieżdżą się muchy i inne insekty. Trzeba też wspomnieć, że dla Claya ładne zapachy to podstawa, bo jest na nie bardzo wyczulony, tak jak na światło, co bezpośrednio wiąże się z dysfunkcją sensoryczną, zaburzeniem, któremu codziennie muszą stawiać czoła ludzie z autyzmem. Już po kilku dniach Clay zaopatrzył się w odpowiedni sprzęt, który był mu niezbędny do wykonywania nowego zawodu. To jest maskę, rękawiczki, narzędzia i środki myjące. To znacznie ułatwiło mu wykonywanie obowiązków. Jego rodzice byli zachwyceni, widząc, jak ich syn świetnie sobie radzi, prowadząc własną firmę. To znaczyło, że skończy szkołę mając na starcie solidne źródło dochodów, dzięki czemu już wkrótce będzie mógł stać się niezależny. Niestety faktem jest, że nawet w Australii wskaźnik bezrobocia wśród osób niepełnosprawnych jest niezwykle wysoki. Niejednokrotnie udowodniono już, że praca daje nam poczucie spełnienia i własnej wartości. Założenie własnej firmy pozwoliło Clayowi zyskać wśród sąsiadów szacunek i reputację, ale też sprawiło, że nabrał pewności siebie. Clay nie miał już takiego problemu jak wcześniej. Nie bał się rozmawiać z nieznajomymi. Teraz nie tylko pewniej z nimi rozmawia, ale też bez kompleksów negocjuje ceny i zbiera dodatkowe zamówienia. Dla wielu było to zaskakujące, ale biznes Claya szybko zaczął się prężnie rozwijać. Plotki o jego usługach w błyskawicznym tempie rozniosły się nie tylko po okolicy, ale w końcu obiegły całe miasto. Kiedy Clay miał już tyle zamówień, że nie mógł nadążyć z ich wykonywaniem, młody biznesmen zaczął zatrudniać do pomocy swoich kolegów z klasy.
Na początku były to trzy osoby, ale z czasem liczba zatrudnionych wynosiła już dziesięć osób, by po kilku miesiącach rozrosnąć się do trzydziestu pracowników firmy. W styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, zaledwie rok po założeniu firmy, Clay miał już ponad siedemdziesiąt stałych klientów, w tym duże sieci restauracji i firmy, a jego dochód wynosił aż siedem tysięcy dolarów miesięcznie. I to nie miał być wcale koniec, bo choć chłopak już zarabiał więcej od swoich rodziców, to nie miał zamiaru na tym poprzestać. Zamierzał rozszerzyć bazę klientów, obsługując nie tylko tych mieszkających w mieście, ale też na obrzeżach, a oprócz mycia śmietników firma młodego oferowała też różne inne usługi, jak na przykład zbieranie śmieci, utylizacja gruzu po remoncie, mycie dróg, sprzątanie domów, a nawet mycie samochodów. Słowem, już po kilkunastu miesiącach pracownicy firmy Claya byli gotowi świadczyć swoim klientom wszelkie usługi sprzątające. Jak się okazało, chłopak miał żyłkę do biznesu i choć trudno w to uwierzyć, do dziś wszystkim nawiguje sam, zarówno jeśli chodzi o ofertę biznesową, jak i negocjacje z klientami. Nawet jego mama dostała u syna posadę sekretarki. Za spektakularne osiągnięcia w biznesie i kreatywne podejście do rozwoju firmy Clay dostał nagrodę burmistrza Brisbane, co daje nadzieję wielu innym osobom mającym autyzm. Ale nie myślcie, że jedyne co robi to praca. W najbliższej przyszłości, kiedy już będzie to możliwe, Clay planuje wycieczkę do Dubaju na wyścigi Formuły jeden. Interesuje się autami i udało mu się już kilka kupić. Jednym z nich jest ten piękny czerwony Mercedes, ale to nie wszystko, bo pomimo osiągniętego sukcesu bogaty przedsiębiorca nie zapomina o swoich pracownikach. Niemal każdy z nich ma służbowe auto, Toyota Camry. Clay był nawet w telewizji, gdzie opowiadał o swoich doświadczeniach i wielokrotnie podkreślał, że nie wolno się poddawać, inspirując autystyków i tych, którzy bezskutecznie próbują swoich sił na konkurencyjnym rynku. Podczas przemówienia Clay podkreślał, że dla każdego na tym świecie jest miejsce. Większość z nas prowadzi bardzo szybki tryb życia. Dużo czasu spędzamy w szkole czy w pracy, dlatego niemal w każdej rodzinie przyda się pomoc przy codziennych obowiązkach, jak wyprowadzanie psa, podlewanie roślin, strzyżenie trawnika czy zrobienie zakupów. Przepracowani rodzice z wielką chęcią zapłacą komuś z zewnątrz za wykonywanie drobnych usług, a ci, którzy potrzebują pracy, mogą zbudować na ich potrzebach dobry biznes. Najlepszym tego przykładem jest firma Claya, która rozwinęła się w zawrotnym tempie. Chłopak jest na co dzień bardzo zajęty. Ma wiele planów na przyszłość, a wśród nich dalsze rozwijanie firmy i poszerzanie terenu, na którym będzie świadczył swoje usługi.
Poza tym chłopak wciąż uzupełnia listę usług i wprowadza na rynek nowe produkty, które na pewno okażą się niezwykle pomocne dla wiecznie zajętych ludzi współczesnego świata. Historia Claya to najprawdopodobniej najlepszy dowód na to, że każdy z nas, o ile bardzo mocno chce i do tego dąży, znajdzie swoją niszę, w której zrealizuje swoje plany i marzenia. Koniec końców nawet chłopak z autyzmem, któremu przez ponad dwa lata pracy odmawiało wielu pracodawców, udowodnił, że jak chcesz, to potrafisz. Pomóż dotrzeć temu filmikowi do szerszego grona. Wyślij link do znajomych i udostępnij go na Facebooku. A teraz nie przegap filmiku, który właśnie się pojawił. Dzięki i pozdrawiam.